Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku z MoviesStarPlanet. Zapraszam do oglądania tego odcinka i najpierw się tu zaloguję. Na statusie już mam napisane, że nagrywam, bo za pierwszym razem mi się nie udało nagrać, a za drugim no, ktoś mi wszedł i nie mogłam dokończyć tak. A w ogóle to mi się pamięć skończyła i nie było fajnie. Okej, tu już mam, jak widzicie, napisane, że nagrywam. Teraz pozdrowię osoby, te, które napisały, że nagrywam. Aha. Tak, pozdrawiam Malwina 23 440. Pozdrawiam także Martina Stossel 00. Pozdrawiam Gipka 654. Pozdrawiam Olenka 9870. Także pozdrawiam. Pozdrawiam She Fantastic Girl. Pozdrawiam Muffinka 301. Ona też nagrywa. Tak. Pozdrawiam Viola 041. Pozdrawiam Alionzella. Pozdrawiam dolar, dolar, Bartus, dolar, dolar. Pozdrawiam także Lucy 61. Okej. I pozdrawiam, tak, pozdrawiam wykrzyknik, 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 Julka, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. Dobra. Odświeżę status, żeby mi mówili hej YouTube i ja sobie otworzę prezent z kasą. <laughs> Dobra, to zbieram. A w skarbonce no też zbieram. <laughs> O, ktoś napisał hej YouTube. Dwa. No, Pozdrawiam Marika 5005. Pozdrawiam także Diana 917. Jeszcze ktoś nas pisał, hej YouTube. To ciebie już pozdrowiłam, pozdrawiam. O. Pozdrawiam też Laura X Love. Pozdrawiam X ukośnik ukośnik X Dark Angel X ukośnik ukośnik X. Pozdrawiam. Podasz kanał. No to już podaję LiraMSP. Dobra. To czekamy na dalsze wieści związanymi z Hey YouTube. Tak? <laughs> Dobra. To ja sobie najwyżej jeszcze zobaczę. Nie wiem, czy tu miałam akurat wejść, chyba nie. Chyba nie. Więc ja się przebiorę, tak na odcinek. Ja się chcę przebrać i to zrobię. Tak. Jakoś się ładnie przebiorę. Dobra, tego nie umiem zdjąć. Co by zajęło mi długo. Okej. Nie umiem tego zdjąć. Dobra, niech zostanie. Niech zostanie. Trudno. Najwyżej będzie przeszkadzało, ale to nieważne. To nieważne. Nie wiem. Nie wiem, jakie włosy. Te? Nie. Albo te. Dobra, zobaczymy, co się da z tym zrobić. Bo tak. <laughs> Może to? Albo to? Nie wiem, co ubrać. Nie wiem, co ubrać, a może... Już wiem. Już wiem. Ubiorę jakiś fajny look od moich znajomych. Nie tak. Tu i w profil. Okej. Dobra. I look i... Ja nie chcę stworzyć sobie looku żadnego przez innych dla mnie.
No i proszę. Taki look. Taki dosyć fajny, ale nie będę go zakładała. Taki. To już taki mam taki, ale nie chcę go z powrotem zakładać. Dobra. Dobra, nieważne, nie. Ten jest dosyć fajny. Taki za jasno tu. Taki fajny taki. Mi tam odpowiada. A zobaczymy, co jeszcze jest dalej, tak. Zobaczę. Jeszcze odświeżę to status. O. Nie podobają mi się zbytnio te looki, ale ubiorę ten. Ubiorę ten ładnie, będzie dobrze. Okej. Brałam go. Brałam go, tak on wygląda. <laughs> Okej. Można dalej. Do nowego levela brakuje mi 56 tysięcy. I <laughs> dobrze. Ona tu pisze, że mam pokazać, no widzom, nie wiem, jaka jestem miła i dam jej listę. No to zgodzę się. Tym razem się zgodzę. Dobrze. Dam. Tylko że nie z tego konta, bo nie chcę marnować pieniążków moich, bo zbieram. Tak, i drugą kartę sobie biorę. MoviesStarPlanet, oczywiście. I za pomocą mojego kochanego haka sobie go, no kupię jej listę, no. <laughs> Okej, no to robimy jakiegoś coś. Byle jaka nazwa oczywiście. Byle jakie hasło, ale niech będzie. Niech będzie takie, które napisałam. Nieważne. Tworzymy nowe konto. Jeszcze tylko tak zobaczę. Dobrze. Zrobiło się. Bardzo się z tego cieszę. Oczywiście wszędzie nie będziemy tego robić, bo po co? Dalej. Dalej. Ale ty długo gadasz.
No trudno, no. Czasami trzeba, no. Może ma jakąś chorobę taką. Dobra, teraz się logam, bo muszę. Dobra. I teraz login. To już wkleję sobie hasło. I tutaj muszę zostawić na PL. Okej. Teraz szósty level. I hack. Bo też 3 razy muszę to tak zrobić. Albo 2. Nie wiem. 2, 3, 3. 2. Dobra. I teraz wklejamy to. Piszę to hasło. Dobra. No i będę miała 10 tysięcy oraz szósty level, który... A jeszcze zobaczę na to konto, czy ktoś nie napisał czasami hej YouTube. Dobra, nikt. <clears throat> I piszę... No tak, mam tu 10 tysięcy i szósty level, no. I teraz piszę tą osobę tu. Martina Stossel. I 65, zapomniałam tych liczb. Nie dodajemy do znaj, tylko tu. <clears throat> I dobra, to dam jej tą listę, ale nie całą. Nie całą, bo nie chce mi się tworzyć drugiego konta, co nie chce mi się też nic wycinać, czy coś tam. Dobra. Tylko dwie rzeczy jej zostawię i takie ładne jej dosyć kupię. Tego pieska, te ładne włoski, tą kokardkę i te budki. Dobra. Ja się tylko jej powiem, <clears throat> czy no dwie rzeczy jej zostaną, no. Albo nie, sama się zorientuję. Sama się zorientuję i nie będę tak robić. Jeszcze zmienię kolor na czerwony. O, takie fajne. Dobra, i jeszcze odświeżę. Tutaj jeszcze dam jeden wykrzyknik i będzie dobrze. Jeszcze zmienię sobie animację, no właśnie.
Żeby tak nie było, że ja w ogóle animacji nie mam. Ale mam dużo. Dobrze, zaraz ją pozdrowię ładnie. Zaraz ją ładnie pozdrowię. O, taka animka myślę, że może być. Dobra. No niestety, no mam VIPa Star i 19 lipca mi się kończy. Dobra, to pozdrawiam XXX, Julcia XX. Napiszę jej. Pozdrawiam. Matko, jak ja napisałam. Pozdrawiam. Dobrze. Napisałam. Okej. Ja tutaj sobie zostawię te... Aha, nie zauważyłam tego. Być może przed chwilą. Ale ja sobie te grafy zostawię, bo no przydadzą się, no. Jakbym miała boostera czy coś. Chociaż teraz nie chcę marnować tych 7 diaksów. Niestety. Coś ostatnio za dużo hakują hakerzy na tych niektórych kontach. Na przykład jedna taka dziewczyna była, no miała fajne konto i na jej konto akurat haker wszedł. Albo haker, albo innych wkręcała, co mi się no niezbyt podobało. No i no nie bardzo by było, gdyby ona wkręcała. Nie fajnie by było, gdyby to był naprawdę haker, bo lepiej by było, gdyby wkręcała wszystkich. Najwięcej mnie, oczywiście. Bo ja muszę być taką osobą, która ja się przejmuje wszystkim. To, że ktoś ma hakera na swoim koncie lub się usuwa, no to oczywiście ja mówię mu, że no, że źle jest się usuwać, że to i tak dalej, no. No. Dobra. Ale tak mało mi brakuje do tego levela. Tylko 56 tysięcy. To jest tak niewiele, bodajże tak dużo. Ale tak. Mam na razie 1061 znajomych, co jest i tak dużo, bo jak wejdę, to mi zawsze <clears throat> laguje, ale teraz mi nie laguje. Co jest bardzo dziwną rzeczą. Dobra, to Odświeżę status, napiszę jeszcze raz. Napiszę jeszcze raz, bo... Albo samo nagrywam, co? Nagrywam i miliard wykrzykników. Okej, wysłałam to. Ciekawe, kto powie hej YouTube. Dobra, nie wiem kto. Bodajże ktoś powie. To będzie bardzo, bardzo miło z jego strony. Dobrze, no. Akurat teraz mi się pokazało. O, proszę, obudziła się śpiąca królewna. Pozdrawiam Bunia 776. Oczywiście pozdrawiam. O, ładnie, o. Pozdrawiam, taki z takim ładnym uśmieszkiem. Mi to zawsze ten uśmieszek mi zawsze przypomina kotka, nie wiem czemu. No bo taki podobny do kotka. Akurat mam takiego, który teraz śpi koło mnie i no i śpi. Co by się przywitał tutaj, ale no nie chcę zbytnio go budzić ze snu, co by mnie znowu ugryzł. Dobra, zobaczmy, jak tam mi idą te wszystkie awardsy, czy może ktoś mi dał prezent. Bo ostatnio tak było i nawet nie zauważyłam. Nie ma. Dobra. Niech wam będzie, że jeszcze nie daliście. <laughs> Dobra. To tak. Z VIP-a, no mam 104 dni VIP-em, a jak wykonam to, to dostanę 100 tysięcy, co wbije mi kolejny level. Ale nie wiem. Dobra. Tutaj mi się tych statusów Diamond nie chce pisać, co jeszcze wyślę, nagrywam, bo musi tak być. Filmy już mam dawno zrobione. Już mam 924 obejrzanych filmów, co jest dla mnie bardzo dużo. I nie chcę tego statusu, dzięki. Tutaj nie wiem co naprawdę 65 grałam no, w te gry, w te ubierz się i tak dalej. A mam 100, co dostanę 12 tysięcy i 50 fejmu. Nie wiem, czy to mi się opłaca to robić, czy niezbyt, no. Dobra, wyjdźmy z tego, bo to jest nudne. Oczywiście. Więc no...
No, dobra. A jeszcze tutaj zauważyłam, że ta osoba, która... O właśnie! I o takich osobach mówię. 44 level, wykrzyknik, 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 Alexis, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. Nie wiem, czy robi sobie jaja. Hej, diabełek, to znowu ja. Diabełek, cieszysz się? Diabełek. Nie wiem, czy ta osoba sobie robi jaja, czy naprawdę jest na tym koncie jakiś haker, bo jak tak, to nie będzie fajnie. O, tu jakaś w ogóle Dolly, klownka jakaś, nie wiem. Hacked by Dolly. Aha. Właśnie nie rozumiem takich osób. Czy one sobie robią po prostu jaja ze wszystkich? Czy po prostu, no nie wiem, dobra. Ale ja zauważyłam tu, że ta osoba, co robiła ten look, mam tu... Oj, wypadło mi spodnie jakieś. Nie wiem czemu. No i okej. Okej. No. Teraz to wygląda całkiem, całkiem. <laughs> Tak. Tak powiem. O, całkiem, całkiem. Dobra, no. Kto powie hej YouTube, no. Zaraz będzie trzeba kończyć i w ogóle, a tu nikt nie mówi. A ja bym chciała jeszcze kogoś pozdrowić może. Nagrywam miliardy wykrzykników. Kolejna osoba. Lamorożek, strzałka, czy coś tam 3. Nie wiem, co to miało znaczyć. Ahaha. Źle ze mną diabełek i uśmieszek, no. Nie rozumiem, czy ta osoba sobie robi jaja, czy naprawdę tam jest haker. Chociaż wątpię, bo raczej jakby był haker, to by wszystko pozmieniał i raczej by były inne statusy, co mnie w ogóle nie dziwi. No i tak, no. <laughs> Ja... Nowa lista. No sorry, ale ci nie kupię. Na mnie naprawdę nie licz na razie, bo nie. Aha, dopiero teraz skojarzyłam, że za chwilę mi bateria padnie. To może już czas skończyć nagrywać? Czy jeszcze 2 minutki? W sali 50, no.
No, ale nikt nie mówi hej YouTube. No, czemu nikt nie mówi hej YouTube? Może ktoś powiedział? Nie. Nikt nie <laughs> powiedział. W sensie oprócz tych... Czy ja to naprawdę nie powiedziałam? Nie powiedziałam, pozdrawiam. Okej, pozdrawiam w takim razie. Marika. Pozdrawiam Marika 5005. Chyba to już mówiłam, ale nieważne, nie wiem. Nagrywasz. To też To ja napiszę z tej okazji hej YouTube, chociaż nikt nie mówi mi hej YouTube, to chociaż ja napiszę hej YouTube. Nie wiem, o co im chodzi, ale dobra. Co? Później jak skończysz nagrywać, to powiedz oki, bo coś ci powiem. Okej, to... Aha, dobra. Ktoś napisał hej YouTube. Dziękuję. I pozdrawiam Beatina 123. Oczywiście pozdrawiam. Dobra. <laughs> No to ten odcinek raczej był z pozdrowieniami bardziej niż ogólnie. Ale już 2 minutki minęły. Co można by było skończyć to nagrywać, chociażby... O, jeszcze ktoś napisał hej YouTube. Pozdrawiam Pozdrawiam Rudy Lis 12. Jaki kanał? Dobra, to zaraz napiszę. Pozdrawiam. Kanał LiraMSP. Przecież nie wiem, czy mi zakratkuje. No tak, zakratkowało. No to napiszę oddzielnie. O. I... Dobra. <laughs> Hej YouTube, hej YouTube, dobra. Pozdrawiam Elektra A11 11, no. Pozdrawiam. Bardzo ślicznie, pięknie pozdrawiam. Oraz pozdrawiam Julek 150. Pozdrawiam. Dobra. <laughs> Tak, ona nagrywa. Chociaż też ją pozdrowię, nie wiem, ona mi nie napisała hej YouTube, ale też ją pozdrowię. Nie wiem, czy to... Dobra. Pozdrawiam Kasia 8 9 7 6 7 5 2 3.
Jeszcze ktoś napisał hej YouTube. Co by wypadało zaraz skończyć nagrywać, ale no skoro piszą, to muszę pozdrowić. Pozdrawiam Lady Kinia, serduszko i jeszcze no dodatkowe jakie pytam. Pozdrawiam. Dobra. Jeszcze tam parę osób może by powiedziało hej YouTube, chociaż no mało zostało czasu, ale no tak, tak. No pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dobra. Nie bardzo ten look mi się podoba. Ale zostawię go. Zostawię go, bo nie chcę tej osoby robić, no jak gdyby tak nie chcę jej smucić, że ten look mi się nie podoba, ale to mi się nie podoba, bo ona nie tu. Nie, nie, nie chcę, nie chcę. Napisała Alexis. Hej, to znowu ja, cieszysz się? Idę też na konto Małgosia 060. Zaraz zobaczę, kto to? Kto to ta Małgosia? Małgosia 060. 29 level! Nie no, muszę ją zaprosić. I jeszcze Żydę. No nie! No nie! Hej, diabełek. Ja ją na razie nie zapraszam, bo ja nie chcę, no, żeby mnie zaraz zhakowano. Jaki kanał? Jaki kanał? Jaki kanał? Dobra. No ale z małej. Kurde. A dobra, i takiej wyjdzie. Tak, nieważne, nieważne. No, pff. Ten haker widzę się bardzo dobrze rozwija. O właśnie. Hej, witam was. Od dzisiaj to moje konto. Ja nie chcę jej konto. Ja nie chcę jej zapraszać, bo ja nie chcę być zhakowana następna. Mam 19 level. No w sumie ona ma większy, ale nieważne. Nie wiem naprawdę teraz, bo została mi jedynie minutka. To ja już może skończę nagrywanie, co? No tak bym skończyła może, bo tak się rozgadam i czasami to wychodzi w pół godziny. Dobrze, a więc teraz no zakończę ten odcinek. Dobra, <laughs> zakończę ten odcinek i no...
No muszę zakończyć ten kiedyś odcinek, ale no dobra. To w tym odcinku bardzo się dużo działo, chociażby o tym nie chciałam o tym mówić. No po prostu już zakończę. Więc trzymajcie się i no, cześć! <laughs>